Drop zone to the blocks gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Jak widzieliście, jak zresztą widzicie, mamy nową tapetę, dostaliśmy nową tapetę związaną z, ze świętami, także kampania jakby świąteczna już się rozpoczęła, dzięki temu mamy też em, nowy baner z Kaioken Blue Goku, który pojawił się na Globalu niedawno i na nim dzisiaj też będę robił summony. Co ciekawe, razem, e, razem z tym Goku e, pojawił się też hit. Teq hit, którego wcześniej u nas nie było i wszyscy, wszyscy tutaj gadali, że o, czemu nie mamy hita i tak dalej, i tak dalej. Także już mamy hita, ale no oczywiście to nie jest jakoś mega ważne. Mamy tutaj na, najnowszego Goku, Kaioken Blue Goku. Świetna, świetna postać, ma aktywnego skilla i tak dalej, i tak dalej. Do tego mówię. Hit też go nie mam, reszta tutaj raczej mnie nie interesuje. No oczywiście tutaj Vegeta Blue, też tam Vegeta Evolution też mnie interesuje, bo tej karty nie mam. Za coiny, za punkty go nie wybierałem póki co. Cała reszta mnie raczej już nie interesuje, bo albo mam, albo nie są jakoś mega ważni dla mnie, ale Kaioken Blue Goku oczywiście mega przygarnę, chociażby dlatego, że po prostu świetnie wygląda. Nie dlatego, że jakoś strasznie chciałbym go używać, po prostu świetnie wygląda. A Leader Skill mamy dla Representative of Universe siedem albo dla Universe Survival Saga mamy plus trzy ki, H P plus sto trzydzieści procent, atak i defensywa plus sto siedemdziesiąt procent, także kolejny lider dla dwóch kategorii. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Mega, mega mi się to podoba. Pierwszy multisummon mamy przeceniony na trzydzieści D S-ów, reszta już jest normalnie za pięćdziesiąt. Dodatkowo w tych summonach za pięćdziesiąt dostajemy jako dodatkowe itemy Candy Cane, czyli itemy do expa, ale zanim przejdziemy do, do summonów, jeszcze chciałem tutaj szybciutko zahaczyć o newsy, ponieważ są niektóre ważne rzeczy, a mo- mogliście je przeoczyć. Na przykład takie, że każdy do-, z nas dostał czerwony kamień. Za czerwony kamień możecie wybrać sobie postać. Większość z tych postaci za czerwony kamień ma E Z A, więc polecam wybierać te postacie, żebyście po prostu nie przeoczyli tego, bo jeżeli teraz nie wybierzecie za czerwony kamień postaci, no to prawdopodobnie ona przepadnie i już wybrać jej nie będziecie mogli. Nowy event, w sensie no, nowy story event, gdzie mamy do wyfarmienia nowe postacie, do, do kanowania kilka postaci i tego typu rzeczy. Mamy też kampanię związaną z L R Vegetą. Jeżeli ktoś nie zrobił, to teraz jest najlepszy moment, a jeżeli, e, zrobiliście, robiliście na bieżąco Vegetę, tak jak ja na przykład, to po prostu w giftach, e, znaczy się w misjach powinny być, e, wasze nagrody do odebrania, czyli tam Elder Kai, odpowiednia ilość orbów i D S-y z tego co pamiętam. Virtual Dokkan Ultimate Clash oczywiście, kolejna edycja, no i tam inne pozostałe eventy wracają lub zostają odnowione, więc to tyle najbardziej zależało mi właśnie na tym czerwonym kamieniu, żeby nikt z was go nie przeoczył, bo, bo po prostu stracicie możliwość wyboru sobie postaci, jeżeli czas minie. A więc tak, Lecimy z tymi multisummonami. Oczywiście standardowo piszcie w komentarzach, ile wydaliście D S-ów i jakie z tych lepszych kart wam poleciały. Ja zrobię dwa, maksymalnie trzy multi, żeby zostawić też coś na same święta, na nowy rok, bo tam zapewne jakieś banerki lepsze polecą. Więc zrobimy dwa, maksymalnie trzy multi i zobaczymy, czy poleci nowy Goku, czy niekoniecznie. Także pierwsze multi przecenione za trzydzieści D S-ów. Kto wie, może będziemy mieli coś nowego. E, swoją drogą są nowe animacje, więc tutaj, e, też, mm, zbytnio ich nie ogarniam, więc tutaj nie wiem, nie wiem jeszcze, jak to działa, czy, czy ta animacja jest dobra, czy ta niedobra, więc tutaj musicie mi wybaczyć. E, a zobaczmy, co tutaj takiego ciekawego poleciało. Nappa. Drugi raz Nappa, okej. <gasps> Jest! W końcu Vegeta Blue, nice, wow, okej. W końcu jest ten Vegeta Evolution, na którego tyle polowałem. No, to dobrze. To chociaż tyle. To już się cieszę, już mi się podoba. Super sprawa. Jeszcze tylko Goku do kolekcji i możemy się zwijać. Mamy Krillana. Co będzie na końcu? W końcu ten Vegeta. Okej. Masked Saiyan. No to kartę już mam w wielu kopiach, więc sobie odpuścimy tutaj. Ale fajnie, Vegeta Blue, Vegeta Evolution w końcu się pojawił. E, także mega się cieszę. Czy mam na niego orby przygotowane? Mam orby, <laughs> więc idealnie będę mógł później z-, od razu sobie go zdokanować. Fajnie, w końcu Vegeta Blue Evolution, długo na niego polowałem, od kiedy się pojawił praktycznie, także dobrze, że nie wybierałem go za jakieś, e, coiny czy coś w tym stylu, tylko dalej sobie trzymam na L R-ki, jak się pojawią, a podejrzewam, że pod koniec roku jeszcze się pojawią za, za coiny, za pięćset coinów, także na razie je zostawiamy. E, i lecimy z drugim multisummonem. Już za pięćdziesiąt. Uuu, uuu, Buu na Herkulesie. To zawsze było dobre, więc no. Czy to, to oznacza chyba banerówkę, nie? Jeżeli się nie mylę. Banerowa karta? A na niektórych banerach L R-kę oznacza. Więc let's see what we've got. Mam nadzieję, że Goku ewentualnie hit. Mam nadzieję, że Goku. Wolałbym Goku o wiele bardziej. No ale zobaczymy. Bo na razie nic. Na razie nic. Same R-ki i S R-ki mamy. Okej. Ciekawe. O, Jiren. Wow. Tylko jedna S S R-ka? <laughs> Byłem przygotowany na coś lepszego, na coś większego. No nic, Jirena mam na sto procent, więc jakoś ultra mega mi się nie przyda. Lecimy z tym jeszcze jednym, e, multi, w takim razie może coś jeszcze nowego wyleci. E, siedemset czterdzieści pięć D S-ów, więc dozbieram te pięć D S-ów i będzie równe siedemset na przyszłe banery. Nic, e, nic straconego, dużo D S-ów zachomikowane, więc jest ok. Trzecie multi, zobaczmy, czy coś poleci. Uuu, Goku Forever Alone. Jest Rainbow. Czarne włosy, czyli jakiś Bye Guys albo coś w tym stylu powinno być.
Jest. It's over Frieza, okej. Dawno, dawno pękającego się ekranu nie miałem, więc coś nowego. Dwa razy Tien w różnych postaciach. Jest i nasz Kubuś Puchatek. Nafidowany. Okej, Zarbon. Mamy Trunksa. Frost. No dobra, zobaczmy, czy coś będzie. Okej. Tech Quiz. O, nic szczególnego bym powiedział. W tych czasach. Android osiemnaście i coś jeszcze? Nic. Także to kolejne pięćdziesiąt D S-ów stracone, bym powiedział. Eee, ale mamy co? No jedna nowa S S R-ka, razem pięć S S R-ek, jedna nowa, e, bardzo dobra, Vegeta Blue, której nie miałem, więc to mi się mega, mega strasznie podoba. Mm, I to chyba tyle, także nie ma cudów, ale baner udany jak najbardziej, coś nowego, więc się cieszę, coś na co liczyłem, polowałem, więc jest ok. Ok, także piszcie mi w komentarzach, co wy trafiliście, czy jesteście, jesteście zadowoleni, czy nie. No i najważniejsze, czy trzymacie D S-y na przykład na święta, na jakiś specjalny baner powiedzmy, albo na nowy rok, bo to różnie bywa, na pewno coś ciekawego będzie, może jakieś fajne przeceny. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się do następnego, cześć.